Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj no to naszym kanale.
Moim też.
Dzisiaj oczywiście gra Dawid, który zmienia swoją postać na bardziej męską. Także zaczynamy! Kochani, 80% osób, które nas ogląda, nas nie subskrybuje. Także tutaj macie potwierdzenie. Zobaczcie sobie sami, więc zachęcam do subskrybowania mojego kanału. A teraz lecimy dalej. Tutaj na lewo, na prawo, Boże, i ten ostatni tutaj u tego, tak.
Tu?
I tutaj masz brody między innymi.
Ruda broda. Nie da się przybliżyć. O.
Możesz nakierować tylko, wystarczy. No także co? Chyba czarną czy brązową kupujesz?
Tą.
Rudą? A włosy też takie co zrobisz?
To. Nie, no żartuję. Tylko tą czy tą?
Może tą ciemniejszą. Spróbuj kupić za te szylingi, bo jeszcze masz tyle.
Okej. To jeszcze było Nie.
Jeszcze była biała! No i tu są ogólnie takie właśnie ozdoby. A jak chcesz, to kupuj, no co ja ci tam. Cały strój chcesz sobie taki kupić?
Nie, tylko czapkę.
Dobra, no to jeżeli wszystko tutaj, to wyjdź, wyjdź w ekwipunek.
Czekaj! Cio! Skrzat jest.
Skrzat ci się podoba?
No taki ten.
Taki lepszy niż to, co masz? Ja bym chciała mieć to, co ty masz.
Niby nie, ale...
A jak chcesz więcej, to tam do góry możesz wjechać.
No to się miej.
<clears throat> No.
Wyglądam jak ten. Jak Arthur Morgan z Red Dead.
Tam. Tutaj do góry można.
No.
I tutaj na lewo chyba. Tu masz jakieś stworzonka.
Tu?
Porozmawiaj sobie z nią, no. Tylko one są drogie, no. On jest fajny, on jest...
Go nie ma.
Ale on ogólnie chodzi obok taki ogromny... A nie pokazuje ci się na ziemi? Weź obróć mocniej. No.
Nie, on, patrz, on jest tutaj, jego łepek tu widać.
No, a on jest taki duży, taki chodzi obok, jakby do stawu skokowego.
Dobra. Ten mnie zbyt długo denerwował, to odpada.
To jest taki piesek. Ale one są w sumie dosyć drogie, jak na to, że chcesz za niedługo kupić kolejnego konia.
Mam to gdzieś, ja chcę tą sowę.
No to kupuj.
Ja ją muszę mieć.
I sobie załóż sowę. Mi się podoba strasznie ten, co masz ogólnie.
Nie, sówka lepsza.
Bo jest taki świąteczny.
Co teraz? Jezu, tu są inne konie.
Teraz...
Czemu mi o tym nie mówiłaś? Dzień dobry, co to?
No to są te świąteczne, no nie? I sobie zobacz w ogóle, jaką one mają tą animację.
Sportowy koń Ale ładny też.
To są fryzy właśnie.
Mam skarpetki, nie skarpetki, tylko te.
Patrz. I teraz widzisz? Taki ruch specjalny i mają jeszcze jedną, że tak w kółeczko, tak tyk, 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 taki piruet robią w galopie.
Ale widzisz, Stój, stój. Skarpetki mają, znaczy nie skarpetki, to takie włosie tutaj przy nogach. Nie wiem, jak to się nazywa, ale ładne też.
I wybiłeś mnie teraz, sama nie wiem, jak to się nazywa. Dajcie znać, bo nie pamiętam, przypomnijcie. Ogólnie one, jak sobie możesz, kliknij sobie i jak dasz to, ja normalnie H w grze, to się zmieniają w te normalne konie jakby, no nie?
Fu!
Ten ma to samo co twój.
Nie, co szajer.
Aha. A twój co ma? <gasps> Ale zarąbiste! No.
Ani, przepraszam, ale ani ten, ani ten mi się...
Mi się podoba ten, w sensie ten, co wiesz, jest z tym umaszczeniem, ale tylko ten jakby świąteczny.
Nosorożec.
On się w ogóle nie zmienia, tylko ściąga róg, tak jakby.
Nosorożec. Będzie latał? Nie.
Ale szybciutko, a tu klasyczne wino?
No tip-topy takie.
Dobra, dawaj.
Uhu. No.
Teraz możesz wrócić tam do góry, czyli sobie przyspiesz to i daj.
Patrz, jak macha skrzydełkami.
No, daj sobie escape, no nie?
Czekaj, przeskoczy przez płot.
I wyjedź stąd.
Czekaj, bo jeszcze muszę to pokazać. Patrz.
Co?
Jak rajdówka normalnie. Lecę bokiem.
Mhm. I prosto w drzewo.
<laughs> No jak rajdówka.
Możesz wyjechać tutaj ten...
A dam radę tędy?
Nie, tędy się nie da.
Zakład? Pa. Ja mam konia wyścigowego na pewno.
I?
Udało się.
Dobra, wyłaź stąd.
Ogólnie bardzo podobnie u mnie, jak grałem w Red Dead Redemption, to moja postać, nie? Wyglądała niemalże identycznie. Podobna kurtka, kapelusz, no tylko nie ten. Broda i duży koń.
Teraz jedź w stronę Fortu Pinta. W lewo.
Tam.
Jeszcze w lewo.
Tam.
No. Widzisz?
Jak zwykle głowa to ten wskaźnik, nie? Tu jest napisane to.
Fort Pinta, no.
No, no.
W ogóle ja uwielbiam ten sweterek.
Nie ubierała go rok.
Ale, no bo na święta, no kurczę, no. Kupiłam go w tamtym roku.
Ja ci kupię.
No, a ty masz też jakiś podobny taki, no nie? Czy ty nie kupiłeś?
Nie, ja mam brzydki sweter tak zwany.
Aha, no.
Ona lata obok mnie. To będzie ta, jak ona się nazywa?
Ale to super wygląda, ej.
Hedwiga.
Zarąbiste są te sówki. Ja w ogóle zawsze myślałam, że one siedzą tylko w tej torbie, a jak się dowiedziałam, że z tej torby wychodzą, to chcę każdą po prostu, no nie?
Dobra, także lecisz tą ścieżką.
Szkoda, że da się nadać imię dla konia, a nie dla tego jakby przywoływacza, nie?
I tutaj zaraz, bo nie będziesz wjeżdżać, tylko tu jest taki znak, bo idziemy do fryzjera, kochani.
Tu w prawo.
Tutaj zaraz będzie taki podświetlony znak gdzieś. Trochę w lewo. No. I tu prosto. Prosto jedź. I tam, gdzie stoi ta dziewczyna.
Tu?
Mhm. I musisz wejść w ten znak, kliknąć. Zatrzymaj się.
Miałem wejść w znak.
No, ale zatrzymaj się. Samą postacią trzeba. No i teraz.
Zniknął. Tu?
No. Mam nadzieję, że tutaj nie trzeba żadnych zadań, żeby móc skorzystać z tych sklepów. Dobra, i teraz szukamy. Nie, nie przyjmuj.
Bonjour.
Szukaj sklepu teraz.
Ale patrz, jakie to jest niedopracowane.
No. Teraz tu są z ubraniami.
Czekaj, bo jak... Święty Mikołaj. Jak tam do niego wejść?
Kochani, jak chcecie prezent od Świętego Mikołaja, zapraszamy do, nie wiem, jak to się nazywa, Centrum Handlowego. Centrum Handlowe.
Muszę mu nakopać do dupy.
Dawid, idź do ten, bo nie ma czasu, ten filmik będzie za długi.
Do góry?
No. <gasps> Nie da się do góry!
Nie, bo te są na dół.
No nie da się w ogóle do góry chyba. A nie, dobra.
Tamte były na dół.
Ja już się zestresowałam, że musisz zadania robić. Znaczy wiem, że tamte były na dół, ale się nie ruszały po prostu. A nie da się iść?
To samo tempo.
No dobra.
Boże, Hedwiga.
I szukamy fryzjera. Co tu?
Bonjour.
Dawid, co tu jest?
Buty.
No to to raczej nie.
Chyba.
A zobacz, wejdź. Bo ja nie widzę, co tam jest w środku.
Buty. Bonjour.
Wejdź do tej przymierzalni, tak jak...
To są te...
A, tu są na konia też. Myślałam, że na konia rzeczy są wszystkie na dole. Może to w ogóle jest na dole jednak?
Purple Pony.
No nie wiem, spróbuj tu wejść. Ale to będzie jakieś...
Fioletowy kucyk.
No kliknij gdziekolwiek na coś niebieskiego, Dawid.
Bonjour.
Co to za książka? Nie, no to na pewno nie jest fryzjer. Ale możesz spróbować... O, właśnie coś tutaj? Nie. Idź, szukaj dalej.
Czekaj. To jest pytajnik. A nie, to koń.
Ja nie mogę... Szafki tu są.
No.
Tu jest fryzjer. Bo są te...
O!
No.
Tak!
Fryzjer.
No teraz szukam. Ej, tu jest tak mało włosów. I to chyba nawet nie ma krótkich. Ej, ale w sumie one są...
Czekaj! Z tym naprawdę wyglądam jak Arthur Morgan.
A kliknij sobie na przykład tą kamerę 2 albo coś. O. Ale chcesz krótkie jakieś, no nie?
<laughs> Nie.
Nie?
Nie. Mówię, wyglądam jak Arthur Morgan.
To chcesz takie?
Czekaj, bo on jeszcze mógł mieć takie. Tu wyglądam jak Jezus.
Nie no, ale tamte mi się najbardziej widzą właśnie takie zaczesane.
Te są fajne.
No to bierz je najwyżej na razie.
Tylko jasne, ciemniejsze chyba, nie?
No, do brody lepiej pasują.
Posaż teraz. No kurczę.
I teraz coś się da tu jeszcze, tylko makijaż.
Makijażyst.
Ale... Myszko, miałeś się robić w mężczyznę.
Szukam, czy jest podbite oko. To jest bez żadnego tego, nie? Bo chyba.
A bo ty masz w ogóle jakiś makijaż jakby?
Na to wygląda.
Czy na samej górze jest bez?
Nie. To jest bez makijażu chyba.
No to użyj tego. Znaczy, no jest, ale mniejszy na pewno niż teraz. Dobra.
Jeszcze jest zmiana wyglądu.
A spróbuj kliknąć. No daj tak. No daj tak.
Przecież już raz zmieniałem tą postać.
No wiem. Sprawdź. Aha, tu w ogóle... O makijaż wejdź.
Gdzie jest makijaż według ciebie?
Aha, tutaj nie ma.
Jest kolor brwi, brwi, oczy, twarz.
Głowy. Ukryj makijaż, da się tylko dać.
To może da się go kompletnie ściągnąć w ekwipunku.
No tylko nie wiem, gdzie daj anuluj.
Albo
Tak.
tak.
Możliwe, że da się u siebie w stajni przy lustrze, bo jest takie miejsce. Ale na razie...
A w myjce da się? Bardziej drastycznie, ale da się.
Nie.
Czyli wyjście, tak?
No. I dobra, i na razie idź stąd. Bo tu już raczej nic więcej nie będzie.
O, i teraz jest ten, teraz się ruszają.
Co?
Schody. Ja tu stoję w miejscu.
Schody, no widzisz? No.
Idź. Idź.
Jeszcze spadniesz zaraz. Ej, ale to już serio wygląda ciekawie ta postać.
Czekaj, bo
Już taka przypomina trochę mężczyznę, co? Zostaw tego Mikołaja w spokoju.
2 lata temu dostałem za słabe prezenty, a byłem grzecznym dzieckiem.
Dobra, teraz tak, wsiądziesz na konia. Pojedziesz do Fortu Pinta, tutaj. I tutaj masz jeszcze jednego fryzjera, więc zobaczysz, czy ci się jakoś bardziej nie podobają włosy tutaj na przykład jakieś. Co ty robisz? Co? Dawid, co chcesz zrobić? Ściągnąć czapkę, czy co?
Nie.
Powiedz, to ci pomogę.
Czy da się ściągnąć makijaż?
Tak tutaj nie da się. Możliwe, że tam w stajni przy lustrze się da. No dobra, i tutaj prosto. Nie, nie, nie! Kazał ci ktoś skręcać. Tutaj gdzieś. Tu są zwierzaki jakieś. A tu całkiem po prawej też jest jakieś...
Tu są te zwierzaka. To jest do zwierząt.
Tu.
Tu jest fryzjer.
Widzisz?
Udało się.
Stanąć dęba.
Mhm.
Oh, i zobacz, czy tu są jakieś inne fryzury.
Jezu, ona nie ma oka.
Fryzjer. Czy to są te same? Jest ich więcej w ogóle. No zjeżdżaj niżej. O, tu są krótkie na przykład. Niżej.
No ale te mi się nie podobają ani trochę. Są tragiczne.
Pokaż te brązowe, takie krótkie. No prawie jak twoje, no. <laughs> No prawie. A to nie w tą stronę. O.
Co nie zmienia faktu, że i tak na żadne z tych włosów mnie nie stać.
Tak?
No.
Boże, to my już wydaliśmy wszystkie twoje starcoinsy?
O nie, stać mnie na te za 40. Mhm.
Także kochani, troszkę na kolejnego konia dla Dawida poczekamy.
Kurczę.
Co ty zrobiłeś?
Wszedłem.
A.
Nie ma nic?
Dobra, ale jeszcze tak w razie czego, no wsiądź na niego.
No.
I daj podwózkę do swojej stajni.
Tam sobie pobiegnę.
Nie, no daj podwózkę.
Chciałem powiedzieć i cięcie, ale... Zero profesjonalizmu.
No i teraz sobie już wejdź do... Albo jeszcze ewentualnie tutaj w prawo, no jedź do przodu.
Czekaj. Bo w poprzednim odcinku był ten kod, nie? Jakiś tam z tego prezentu. I mogę go wpisać?
No. No.
Okej. I on był na co? Na Starcoin.
Na Starcoinsy zawróć.
Tu też gdzieś jest fryzjer chyba.
No ale co nie zmienia faktu, że i tak nie ma amunicji.
Jezus, co ty tak pędzisz? No przecież to są gdzieś tu chyba.
Tu.
Tu jest, no. Chcę zobaczyć, czy są inne.
Nie ma.
Czy to tak jest, że u każdego są inne, czy są takie same?
To jest kucyk,
Tu są jakby te same, ale inne kolory.
Tu, no.
No nie? A tutaj tam, te, no.
Jest to samo, co miałem.
Kucyk. Elza? Ej, to byś wyglądał jak ten, jak taki wiking z takimi warkoczami. Oni nieraz w tych warkoczach takich chodzili jakby, no nie?
Takich też.
No wiem, ale mówię, że ten... Dobra. To wsiadaj na konia, jedź do stajni i spróbujemy ściągnąć jeszcze makijaż. Czemu ty tak wsiadasz zamiast klikać na siodło?
Bo mi nikt nie zabroni.
Jak wejdziesz, to zsiądź z konia, przejdź przez te drzwi po lewej. Dawid. Dawid.
Te?
Tak! Myszko, proszę cię.
Oj, go trzeba wyczyścić.
No super, czyli przyszedłeś to powiedzieć mu prosto w twarz, tak? I tego nie zrobisz.
Tu?
Tutaj.
Mogę tu umyć.
Nie, nabrać wody do wiaderka. W końcu. Czyli nie ma bez makijażu. Brak! O! I spróbuj wyjść. I sprawdź.
To ja.
No odsuń. No chyba nie ma.
No nie ma.
No. Elegancko udało się! Jak chcesz, to nabierz sobie wody, no. Musisz użyć wiaderka z ekwipunku. Już. Ogólnie kupiłam ci właśnie siano i marchewkę. Możesz iść dać tamtemu swojemu koniu.
Nie.
No weź się nim zaopiekuj! Dawid się w ogóle nie opiekuje tymi końmi.
No jak nie? Tamten jest zadbany.
Bo go dopiero kupiłeś ledwo.
A i tak już go miałem czyścić.
No w sumie go czyścisz w miarę, ale no...
Co to tu?
To samo, że... No.
To jest w ogóle jakaś różnica, co ja mu dam?
Nie. Chyba. W ogóle Luncia chrapie. Znowu tu z nami śpi. O nie, nie widać jej. O, Luncia chrapie.
No i czemu ma taki słaby nastrój? Przecież go czyszczę, karmię i tak dalej.
No bo to trzeba codziennie, a nie tylko raz.
Pff.
No, ten jest zadowolony z życia.
Ej. Ale ta sówka jest piękna i ten koń też ogólnie jest ładny. A w ogóle, wiesz, że jak kusujesz i klikniesz kontrol, to będziesz ten?
Wiem.
To jest schodzenie do tyłu w ogóle.
Ty się tak nie mądruj.
To siedzisz w ćwiczebnym, że nie anglezujesz cały czas, twoja postać nie wstaje w zły sposób, tylko siedzi po prostu. Przetestuj, czy już masz to odblokowane. Kliknij kontrol. No. Kliknąć trzeba tylko. Musisz skusować, a nie stępem jechać. Widzisz różnicę?
Mhm.
No, bo to się chyba na trzecim levelu odblokowuje, to już masz czwarty. Czyli koniec, tak?
Ja.
Już jesteś mężczyzną, jesteś zadowolony?
Chciałbym teraz zmienić imię, ale takiego nie ma. W grze.
Czego nie ma?
Takiego imienia.
A jaki byś chciał?
Arthur Morgan.
Aha.
Mhm.
Ale sam możesz zmienić imię, jak chcesz. Wiesz?
To zmieniamy jak? <laughs>
Musisz jechać do Srebrnej Polany. Jedziemy do burmistrza. O, i tutaj przy tym stoliku siedzi gościu.
Taki przyczajony. Jezu, siądź.
Ale po co? Porozmawiaj z nim po prostu.
Ha. Chomiczek. Nie konia.
Aha, to daj krzyżyk i spróbuj zsiąść i wtedy.
Bonjour.
Aha, czyli konia, czyli swojego się nie da. Albo może swoje się da na tym.
Ty, on zaproponował imię Luna.
Może swoje się da zmienić gdzieś jakby na stronie. No nie, jak się zalogujesz, nie wiem. Będziemy już najwyżej poszukamy, jeżeli faktycznie coś.
Albo dajcie znać w komentarzu.
No, zobaczymy.
No nie, 80.
Piszcie komentarze. No. <laughs> Także dziękujemy bardzo za oglądanie i do zobaczenia już jutro. Pa, pa!
Żegnam.